Urbex to bardzo niebezpieczne zajęcie. Wejście do opuszczonych budynków odbywa się tylko i wyłącznie na własne ryzyko. Bądź świadomy możliwości wypadku, aresztu czy nawet śmierci. Uważaj na siebie i baw się dobrze. Pozdrawiam Cię. PitMajk. Zobaczymy, jak wygląda opuszczony obiekt wojskowy oraz tutaj wzburzone morze oraz torpedownia. Zapraszam na wyprawę. Tu jakaś dziura była w płocie, ale bramy też już nie ma, więc o, widać barwy wojskowe. Dosyć łatwy dostęp do tej lokalizacji. Dosyć popularna miejscówka. Ale jakoś nigdy nie miałem okazji tutaj się wybrać, co dzisiaj uczynię. Znajdowałem się w okolicy torpedowni, gdzie podczas drugiej wojny światowej zajmowano się produkcją, a także wykonywano próbne ataki rakietowe. Był tutaj dach powalony całkowicie. Widzimy tutaj niebo. Postaramy się wejść tutaj kawałeczek, ale nie będę wchodzić pod ten dach. Jest, deszcz pada deszcz, więc tym bardziej to drewno jest dosyć e, rozmokłe. Tutaj również zawalony dach. No i nic nie zostało, szczególnie z tego budynku. Spójrzcie, jedynie co, to widzimy zamek. Torpedownia rozpoczęła działalność w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku, funkcjonując do kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego. Niemcy wtedy ewakuowali się z bazy, a po wojnie opuszczona torpedownia z roku na rok popadała w coraz większą ruinę. Tutaj wejdziemy sobie do jednego z pomieszczeń, którego, które wcześniej pominąłem. O, tutaj deskami pozabijane wszystko. Okno jeszcze drewniane.
Wszystkie urządzenia zostały wywiezione prawdopodobnie do Związku Radzieckiego przez Armię Czerwoną. No a tutaj jak widzimy, wszystko zostało wyburzone. To, co się tutaj znajdowało. Tutaj pozostałe opony jakieś porozrzucane. O. I jesteśmy przy tym budynku. Torpedownia była połączona z lądem drewnianymi pomostami, natomiast na lądzie powstał ogromny ośrodek składający się między innymi z montowni torped, elektrowni czy pomieszczeń technicznych. To chyba standard, nie widziałem żadnej jednostce, żeby można było spotkać już plastikowe. O. Życie jest piękne, tylko nie moje akurat. <laughs> Dobra. O, i tam jeszcze jakaś część zawalona jest, z tego co widzę. Tak to fajnie wygląda, że pomieszczenia przydzielone nie są tak typowo ścianą, tylko jak widzimy, wszędzie są okna. O, zobaczcie, ramy okienne. Tutaj było wejście. A, o, tak, to była łazienka, bo to widać, że to jest przydzielone jakimś takim ala ścianką jakąś, nie wiem. I może nie uwierzycie mi w tą historię, ale przechodząc przez kolejne lokalizacje, dostrzegłem uciekającego lisa przez wyjście główne. Przyszliśmy. Ten lisek tam sobie śmigał przez tamtą ramę od drzwi. Masakra. Echo!
Co?
Wow. Jaki ogromny dach. Wiem, jakieś części stropu. Coś tego rodza-, coś w tym rodzaju. Zobaczymy, co będzie dalej.
Spójrzcie, palenie surowo wzbronione. Wejdziemy sobie po schodkach, zobaczymy, co jest na górze. A tutaj ładny widok mamy na, na morze. O, rumia tu była. No i tutaj mamy wejście w jakieś podziemia. No zobaczymy, co tu jest. Już nie będę do każdego wchodzić. Jezu. Miałem nadzieję, że to dziwne zdarzenie się już nie powtórzy. Woda ścieka, myślałem, że ktoś idzie. Jezus. Kiedy znowu usłyszałem kolejne odgłosy dochodzące z czeluści korytarza.
Bardzo podobne do siebie pomieszczenia. Jezus, normalnie zaczynam się bać. Fuh, aż mi ręka drży dosłownie. O, przejdziemy sobie tędy dla odmiany. No tu jakaś część zawalona jest, nie będę tutaj już chodzić. I spójrzcie, że tutaj znajdują się jakieś znaczki na ramie od drzwi. Ciekawe, co to oznacza. Z tego, co ostatnio czytałem na jednym z portali trójmiejskich, takie znaczki pojawiają się w wielu miejscach tego miasta. Tutaj widzimy torpedownię, spójrzcie. Ale patrzcie, jaki widok tutaj mamy z okna na morze. Dzisiaj dosyć niespokojne, ale... No, jestem na dachu.